Did you watch the match last night?
Yes, Legia Warsaw drew first blood with an early goal.
First blood oznacza pierwsza krew w dosłownym tłumaczeniu, ale jako wyrażenie idiomatyczne odnosi się do pierwszego uderzenia, zwycięstwa lub przewagi w rywalizacji. Pochodzi z dawnych pojedynków, gdzie wygrywała osoba, która jako pierwsza zadawała ranę przeciwnikowi. Obecnie używamy tego wyrażenia w kontekście zawodów, sportu czy gier. Dzisiaj używamy tego również, aby oznaczyć początkowy sukces lub pierwsze zwycięstwo w konfrontacji, czy to fizycznej, werbalnej, czy strategicznej. Cześć, jestem Kinga z Convo Freaks. Jesteśmy szkołą języka angielskiego online. Oferujemy indywidualne zajęcia z konwersacji i biznesowego angielskiego z wykwalifikowanymi native speakerami. Zapraszamy na convofreaks.com, zarezerwuj lekcję i naucz się mówić jak native speaker. Obserwuj nas w mediach społecznościowych, aby otrzymywać więcej takich wideo ze wskazówkami.